Potrzebujesz kreatywnych narzędzi do swoich projektów? Wiesz już, że dotychczasowy portal Fotolia staje się częścią Adobe Stock, ale potrzebujesz pomocy w przeniesieniu swojego konta? Zależy Ci na najlepszych cenach oprogramowania i pomocy w języku polskim? Pozwól nam zostać Twoim firmowym opiekunem Adobe. Rozpocznij współpracę z I T Media, platynowym partnerem oraz jedynym w Polsce autoryzowanym ośrodkiem szkoleniowym Adobe. Dostarczymy Twojej firmie komplet narzędzi takich jak Photoshop, Illustrator czy Premiere Pro w cenach niższych od producenta. Krok po kroku przeprowadzimy Twoje konto z Fotolii na Adobe Stock wraz z historią licencji, bibliotekami i kredytami. Zapewniamy polską fakturę, dwudziestoletnie doświadczenie ekspertów Centrum Szkoleniowego Adobe oraz tutoriale ułatwiające pracę z kreatywnymi narzędziami. I T Media, Twój opiekun Adobe.